No, także tak wygląda nasze Community Day. Napierdziela deszczem. My jesteśmy gdzie? Odbierz order, czyli w McDonald's, to są frytki McDonald's, tam jest pan jakiś przy kasie, nieważne. Dobra, teraz szybkie manewr taki zrobimy, żeby było widać mnie. Widać mnie, o dobra, widać mnie, więc tak, jest godzina czternasta czterdzieści dwa, powinniśmy być dawno w parku. Też nie wiem, co z tego będzie, dzisiaj chyba Community Day szykuje się objazdówką po Zaspie, ponieważ wali deszczem i to grubo i po parku nie da rady chodzić. Dobrze, że to jest tylko Slakoth Community Day, to jest jedyne, co mnie cieszy. Zobaczymy się na Slakotach i na czymś tam jeszcze, bo muszę kończyć, bo właśnie jedziemy po żarcie nasze. No, no więc co, zaczynamy Community Day, dzień dobry bardzo, w ogóle ktoś puszcza lury w Parku Oliwskim. Kto to jest taki szalony i tam siedzi w deszcz? Znaczy, no ale tam nie jest dach. Pitwin jakiś, nie wiem, kto to jest, nie znam chyba. Tu ktoś puszcza Jeremski. Jeremek chodzi po parku w taką pogodę? Przecież pada mega, chociaż tam coś się niby przejaśnia. Jeżeli się pogoda poprawi, to raczej tu wrócimy. Czekam tylko, aż ziemniak zostanie podrzucony przez tatę, dziadka, babcię, mamę, nie wiem kogo dzisiaj. I pojedziemy sobie po prostu na razie na kółko na zaspę. Kurde, przycinało mi ryj. Trudno. Jak widzicie, rzuciłem lura, a teraz mi odszedł. I nie mogę nawet... A nie, zaraz, to jest Slakoth. Czy będzie pierwszy shiny? Nie jest. No dobrze, że jest to tylko Slakoth Community Day. Bardzo się cieszę. Nie ma spiny, że jest do dupy pogoda. Znaczy inaczej. Jakby było to ważniejsze Community Day, to bym w tą pogodę chodził po parku, pod parasolką po prostu. Ale z uwagi na to, że deszczem wali, to bym po prostu tego wtedy nie nagrał. Więc dzisiejszy odcinek będzie raczej z auta. Ale tak jak mówiłem, jeżeli pogoda się poprawi, co na to wskazuje, bo tam, o tam, w tamtą stronę, jak się patrzy, to po prostu się rozjaśnia. My widzimy się na shiny checkach, na tym, jak się jajka klują i wszystkim innym. Także niestety Community Day z samochodu odcinkiem fascynującym nie będzie. Miejmy nadzieję, że z tego auta uda nam się wyjść. Dobra, także jedziemy na kółeczko, chociaż na zaspę, chociaż przestaje padać, więc pewnie do parku wrócimy. Albo gdzieś indziej sobie pochodzimy. Mamy jeszcze Wiktora z tyłu. Wiktora widzieliście na życzeniach urodzinowych jako pierwszego, ten, który kucał. Mamy Shiny, jest to Shiny, które jest po prostu kliknięte jako drugi Slakoth i jest w wersji Shiny. Shiny skurwesyn jest po prostu brzydki. S- Vigoroth i Slaking jako Shiny Poxy naprawdę wyglądają spoko. Slaking jako Shiniak wygląda tragicznie. Złapany. Uprise.
Not likely. I my zobaczymy się po prostu teraz w takiej formie, jak sobie wymyśliłem i jaką sobie formę wymyśliłem, to po prostu się dowiecie w swoim czasie, ale jeszcze zrobimy tutaj shiny checki. Zwykły. Szybko na triku i zrobimy kolejny shiny check. I ten też zwykły. Także zobaczycie, jaką sobie wersję nagrywania tego odcinka wymyśliłem. Excellent throw, kuźwa. I widzimy się... Tu jest park. A tak wygląda rajd. Do połowy dopiero. A ten widok, typowa stagnacja, całkowita stagnacja. Jak to Community Day. No i co? Skończył się ten Community Day. Totalnie do dupy. Zniknęło wszystko, co powinno być związane z tym eventem, czyli nie było pogody w poksach, slakoty się nie respiły w ogóle z lurów, no tragedia, padaka, yy, totalna stagnacja, zażenowanie, no po prostu poziom polskiego Sejmu i tak to wygląda według mnie i raczej całego tego auta, który tutaj po prostu jest. Yy, Mamy jeszcze godzinę na ewolucję prawie, ale tylko ewolucja do Pokedexu tak naprawdę, Shiniaka i to wszystko. Więc przejdźmy do tego i zakończmy na razie najgorszy Community Day chyba w historii, jakikolwiek kiedyś było.
Mhm.
Więc zrobimy syly A. I, albo inaczej, nie sla, tylko wpisujemy sobie shiny. Tylko trzy shiny. A teraz widzieliście, jakie shiny inne zdobyłem. No trudno, dobra. Robimy shiny Wigrota, potem shiny Slakinga. Ja czekam na wasze komentarze. Też nie wiem, co tu jest w ogóle komentować, no. Shiniak do kolekcji kolejny tak naprawdę. Nowy charge attack dla Slakinga, w ogóle nie wnoszący nic do gry, do, i tak to i tyle. Yy, zrąbane totalne community, bo ja nawet nie wiem dokładnie, kiedy te problemy się zaczęły, ale myślę, że godzinę z hakiem było wszystko w porządku.
Mhm.
Godzinę z hakiem było wszystko w porządku, potem zaczęło wszystko się rypać. Plus jeszcze to, że nawet pogoda znikła. W ogóle pogoda wróciła do boksów?
Nie.
Aha. Tak wygląda Shiny Slaking. Spoko wygląda. Slakoth jest najbrzydszy, według mnie. Dajcie znać w komentarzach, jak według was jest. Yy, co jeszcze, no... Odcinek też nie wygląda jakoś rewelacyjnie, bo to, co zrobiła dzisiaj gra, no po prostu nastawia cię negatywnie do całej rozgrywki i do tego, no nie wiem, w ogóle, że ci się nie chce, tak? Nie chciało, nie chciało się ludziom po prostu... No. Super. Nie chciało się po prostu ludziom na tym grać i tyle. I nie będziemy przedłużać, widzimy się w kolejnych odcinkach, w których, że tak powiem, będziemy robić ciekawsze rzeczy i mam nadzieję, że będą ciekawsze eventy. W ogóle jak spojrzycie teraz na Nearby, to nie jest Nearby eventowy, Adventure Weekowy. Są trzy poksy z Adventure Weeka. Nie, sorry, dwa. Omanyte i Anorith jeden. Także ogólnie jest coś ostro popieprzone. Dalej jest brak pogody. Yy, w ogóle nawet nie zauważyłem, czy Slaking dostał tego swojego ekskluzywnego move'a. Slaking. No dostał Body Slam i to, i to całkowicie wystarczy. Całą rodzinkę Shiny mamy. Widzimy się w kolejnych odcinkach. Najlepiej jak o tym Community Day szybko zapomnimy i nawet nie będę zły, jeżeli nie dadzą nam żadnej rekompensaty typu Community Day w Europie po raz kolejny czy coś w tym stylu. Na razie, cześć. Wejść do lobby, wiesz? I nie czekałem.
Ja chciałem sobie screena zrobić.
Dwa rare candy aż, kurwa.
Ładnie.
Co, już nogi bolą? Proszę bardzo.
<laughs> W co ja wierzę, kurwa?